No, jest w trakcie zachodzącego słońca, akurat znajdowawszy się na Złotej Górze, to jest w Ostrowach Tuszowskich. Zajechaliśmy od strony Trzęsówki. Nie wiem, czy to tak nie widać za bardzo, kurwa. Panorama, no to tak, żeby tak nie pod słońce, kurwa. Tam widać taką wieżę kościelną. Widać juchę sączącą się z mojego cipska, czyli rany na glacy. Kurwa, znowu mi trzecia rana na moim kurewskim ciele się będzie znajdować, ale nic. Tak zwana niezamierzona skaryfikacja. A kurwa. No i dobra. A, tu jest fajny znak taki nawigacyjny. O, do Tatr. Stąd, no chyba to w linii prostej pokazuje, no bo jak żeby inaczej. A nie, że najkrótszą drogą szosową Tatry 150, Rzeszów tam 40. Kolbuszowa, nie wiem, tu nie widać, tak? O kurwa, kokul. O, Mielec stąd 20? Na pewno nie. Święty Krzyż, czyli Góry Świętokrzyskie, 100 kilometrów. Warszawa 275. Nie, nie widać za bardzo tu. To jest w ogóle jeden z przystanków całej trasy jakiejś turystycznej.
Tak, przystanek siódmy na drodze pożarowej. A nie, sorry, przepraszam. Nie, to jest jakiś przystanek tutaj siódmy drogi krzyżowej, bo jest tu pociągnięta jakaś droga krzyżowa przez te leśne tereny. Ale nigdy nie byłem na tej całej drodze krzyżowej, szczerze mówiąc. Nie wiem, gdzie się konkretnie te przystanki znajdują. Przy dobrej widoczności możemy zobaczyć elektrownię Połanic, ale to chyba tylko wtedy, kiedy jeszcze ten komin był największy. No nie wiem. O, fajnie. O, słoneczko tu wyjeżdża. Czekam na moment, aż się będzie chować. Kurde. Dobra. Dodam sobie tak zwane trzecie jajo, ubierając trzecie ciemne okulary. No. Dobra, nie wiem, tam nie widać za bardzo. Może tu będzie, nie. Szukam, żeby tą wieżę kościelną złapać, ale nie wiem, czy to dobrze widać. No tu by się... W okolicach Mielca jest w ogóle za mało takich platform widokowych, jak jest na przykład w Głobikowej pod Dębicą. Pasuje się tam też kiedyś udać. Czy pod Ropczycami też jest jakaś platforma widokowa, czy na tym zalewie podwolińskim w Nisku. Tam jest naprawdę, jak widziałem na zdjęciach, przefajna ta platforma widokowa. Tutaj tym bardziej by się przydała.
Panorama byłaby przekurewsko urzekająca. Taki zagajnik jest. Krzyż skromnie wyglądający, bo prawdziwy krzyż nie potrzebuje jakichś złotych dekoracji przecież. Już się powoli zaczyna chować, powoli, ale to jest. Czekaj, muszę uważać, żeby cię w kadrze nie złapało. Dobra, ja muszę płyniki uzupełnić. Kurde, bo bym niechcąco wziął. Niechcąco bym wypił tą pozostałość, co to jest, nie wiem. Ciekawe, czy ktoś to wykorzystywał jako faja wodna, ale nie widzę charakterystycznego nacięcia. Ale za to, proszę Państwa, tutaj jest tak zwana uprawiana zielona turystyka w pełni tego określenia znaczeniu, no bo nawet zostawili tutaj ci zieloni turyści swój znak. I oczywiście nie jest to sztuczna wagina czy jakaś świeca, bo mamy tutaj dymek wypuszczany elegancko z ustnika. No fajnie to zaznaczyli. 420, czyli nie wiem, to była 420 faja wodna, tak? A ciekawe, które by to wiadro było. A jeszcze tutaj tam z przeciwnej strony kosza jeszcze powinno być wiadro namalowane. No fajnie, powiem wam, że teraz ten kosz wygląda lepiej niż wcześniej. Piecuch Bartłomiej propsuje. Approved.
O, dobra. Spożyjmy płyn, po którym nie jeden się może zamienić w Hulka. O, to jest to. Przy wysiłku fizycznym jak najbardziej. A!